Czy zwolnienie Hornera przekona Verstappenów do pozostania w zespole oraz czy można wierzyć szwagrowi? Odpowiedzi na te pytania wspólnie postaramy się znaleźć już za chwilę, dlatego polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, 13 lipca, Daniel Biały, Echa Padoku. Mówi się, że na dobre rzeczy warto poczekać, więc wracam na pewno zdrowszy, nadal tak samo zakochany, no i z pewną dodatkową ilością dostępnego tak zwanego wolnego czasu, przynajmniej na razie. I myślę, że na tym zakończymy sekcję pod tytułem Dlaczego mnie tak długo nie było, a teraz do rzeczy. Na temat powodów zwolnienia Christiana Hornera z Red Bulla powiedziano już naprawdę bardzo wiele, na temat tych okoliczności, tego, że przemawiał, tego, że płakał, o której godzinie wyjechał z fabryki po raz ostatni, jakie odszkodowanie może się pojawić wkrótce na jego koncie bankowym, ale ja spróbuję rozszerzyć ten obraz sytuacji o mój punkt widzenia. Dodam, że razem z Hornerem pracę w Red Bullu stracili szefowie marketingu oraz szef komunikacji. Obaj to byli bardzo zaufani ludzie Hornera, więc to pokazuje, że nie tylko chodziło o osobiste przyszpilenie Hornera, ale wyczyszczenie tego zespołu z myśli Hornera, z tego, jak to wszystko było prowadzone. Ten drugi z wymienionych, szef komunikacji, był ostatnio widziany. To było na Silverstone po wyścigu w bardzo gorącej dyskusji z Josem Verstappenem. To była wręcz kłótnia, do której miał dołączyć Christian Horner. Zrobiło się podobno bardzo nieprzyjemnie. To pokazuje, że stosunki wewnątrz zespołu nadal były dalekie od ideału. Zacznę jednak od zdania, które na antenie telewizji Sky Sports wypowiedział Martin Brundle w momencie, kiedy pojawiła się po raz pierwszy informacja o śmierci Dietricha Mateschitza. On powiedział wtedy, że nie zdajemy sobie sprawy, jak ogromny wpływ będzie to miało na Red Bulla. Niecałe 3 lata później zespół dryfuje po bardzo mętnych wodach. Niektórzy z tego pokładu już wyskoczyli, inni pewnie się zastanawiają, jeszcze innych wyrzucono. Nigdy nie przestanie mnie fascynować to, jak w tak dużej strukturze zespołu 1000, 2000 ludzi znaczenie mają pojedyncze jednostki, liderzy, którzy potrafią to wszystko poukładać, jak ich wpływ pozwala osiągać sukcesy albo wywraca, ich brak wywraca to wszystko w drugą stronę. Oczywiście nie chodzi tutaj tylko o wizję Dietricha Mateschitza i o jego miłość do sportu, ale również o starannie poukładaną stronę biznesową, ale do tego za chwilę dojdziemy. Nie wiem, jaka była wasza pierwsza myśl, kiedy pojawiła się informacja, kiedy usłyszeliście albo przeczytaliście o zwolnieniu Hornera. Ja pomyślałem sobie, że Red Bull chce zwyczajnie uciec przed skandalem. Ten obyczajowy wątek Hornera nie skończył się wraz z zamknięciem tych wewnętrznych postępowań, wewnętrznych śledztw, które go oczyściły z jakiejkolwiek winy. Ma swój ciąg dalszy w sądzie pracy, ale ten wydał Taką dyspozycję czy zakaz brytyjskim mediom, one nie mogą o tym pisać, przynajmniej na razie dla dobra wszystkich stron. Z ostatnich doniesień wynika, że pierwsza rozprawa została zaplanowana na styczeń 2026 roku, więc to wszystko dopiero przed nami. Chwilę później przyszła refleksja, że przecież Red Bull nie angażowałby najlepszych prawników po to tylko, żeby drapać palcem po szkle i snuć domysły. Szefowie koncernu na pewno od miesięcy wiedzą, jak to wszystko wyglądało. Mają pełny przegląd sytuacji, no i jednocześnie zagrożeń z tą sytuacją związanych. Gdyby jakiś trup miał wypaść z szafy, to zareagowaliby na pewno zdecydowanie wcześniej. To takie nawiązanie z tym trupem w szafie do słów Berniego Ecclestona, który stwierdził, że Hornera potraktowano tak, jakby kogoś zamordował. To tak w stylu Berniego Ecclestona. Na to wcześniejsze mowa o zwolnieniu mocno naciskała austriacka strona koncernu, przytulona do Verstappenów. Tutaj również można powiedzieć, że konflikt między większościowym a mniejszościowym udziałowcem nie skończył się z końcem tego wewnętrznego postępowania. Tarcia nadal były, mimo że może mniej eksponowane, mimo że mniej dostępne publicznie, ale jak twierdzi Martin Brundle, Jos Verstappen regularnie instruował dziennikarzy, przekazywał im jakieś łakome kąski, by ci wykorzystywali to do gry medialnej. Martin Brundle jest bardzo blisko tej sytuacji, prywatnie jest przyjacielem Christiana Hornera, co może w pewien sposób sugerować, że nie jest obiektywny, ale na pewno dostępu do tych wewnętrznych informacji nie można mu odmówić. I w takiej wewnętrznej atmosferze szczucia z tej austriackiej strony koncernu trudno o spokojną głowę, trudno o dobre decyzje i to właśnie decyzje Hornera, moim zdaniem, są powodem jego zwolnienia. On zwyczajnie przestał dowozić, co było jego domeną przez te wszystkie lata, kiedy osiągał gigantyczne sukcesy z Red Bullem, to trzeba podkreślić, to jest jego praca. Były sukcesy, były porażki, były powroty i to wszystko działo się, kiedy Christian Horner był u steru tego zespołu, no i to się zmieniło. Tajowie być może bardziej niż na wsparcie samego Hornera w tej całej obyczajowej aferze postawili na utrzymanie wyników i gwarancję, że Red Bull pozostanie na szczycie, pozostanie w czołówce. Dla nich przez lata ten zespół był jak kura znosząca złote jaja i nie musieli robić przy tym nic. Kiedy ten ewentualny spadek dochodów zaczął zaglądać w oczy, myślę, że mogli zrewidować swoje poglądy, bo przecież ostatnie miesiące to równia pochyła w dół. Może nie jakoś specjalnie stroma, ale ten trend obniżki formy Red Bulla, obniżki możliwości Red Bulla jest zauważalny. Nie sprawdziła się też bezgraniczna wiara Hornera, to jest kolejny grzech Hornera moim zdaniem, w potencjał intelektualny zespołu, w tą tak zwaną drugą linię, która w każdej chwili może zastąpić te duże nazwiska. Były szef Red Bulla miał często mawiać, że jeśli ktoś chce odejść, to droga jest otwarta. Mamy ludzi, którzy was zastąpią i zrobią tak samo dobrą robotę.
No i nie zrobili, czego efektem jest pogorszenie jakości operacji wyścigowej w bardzo wielu obszarach. Nie chodzi tylko o sam samochód, chodzi też o obsługę tego samochodu. Tutaj Red Bull już nie dominuje, Red Bull już nie króluje, są inni lepsi, którzy byli w stanie wspiąć się po tej drabinie. Warto zwrócić uwagę, że ci nowi dostali w ręce naprawdę dobrze naoliwioną maszynę. To był zespół, który zaczął wygrywać, który pokonał Mercedesa na końcu tej ery ścigania, kiedy to wydawało się wręcz niemożliwe, ale nie potrafili utrzymać tej jakości, co może być pewną sugestią, czy będą w stanie mocno wejść w ten zupełnie nowy rozdział, który przed nami, złapać tą rewolucję technologiczną i wycisnąć z niej wszystko. Wtedy trzeba będzie zapanować w przypadku Red Bulla nie tylko nad nadwoziem, ale jeszcze dodatkowo nad jednostką napędową. To podnosi skalę skomplikowania tego zadania. Pojawiają się głosy o braku liderów. Ci, którzy odeszli, byli liderami w swoich obszarach. Dzisiaj już ich nie ma. Mieli być ci nowi, ci młodzi i to się nie zmaterializowało. O tym braku liderów wspomniał w ostatnim materiale Kim Hillman, który rozmawiał z członkami zespołów. Oni właśnie mieli się skarżyć, że brakuje tych liderów, tych, którzy pociągną, wskażą kierunek, wezmą też na siebie odpowiedzialność. To też może być ogromny argument w procesie decyzyjnym Maxa Verstappena i jego taty, bo tutaj Jos naprawdę mocno naciska. To Jos tak naprawdę nadaje rytm temu, co dzieje się z Maxem Verstappenem. Jeżeli dołożymy do tego ruchy dotyczące drugiego fotela, tutaj też nie jest kolorowo, ciągle powtarza się ten sam schemat. No i jeszcze dodatkowo trzeba spłacać Pereza, który zdawał się być najlepszym zawodnikiem, najlepszym kierowcą do tego drugiego fotela, może obok Daniela Ricciardo, ba nawet Verstappenowi coraz częściej fotel, mówiąc potocznie, zaczyna wyjeżdżać spod tyłka. Nawet on nie radzi sobie z tym samochodem. Tu też dochodzą decyzje strategiczne, jak chociażby ta z Silverstone, kiedy w niedzielę miało padać, oni założyli samochód z bardzo niskim dociskiem. Założyli, że ten samochód pozwoli Verstappenowi wygrać. Pozwoliło to wygrać kwalifikacje, ale w wyścigu na tym mokrym torze był po prostu bezradny. Dlaczego o tym wspominam? No bo na mokrym torze potrzebny jest docisk, żeby zmusić te opony do szybkiego rozgrzania się, do utrzymania optymalnego okna pracy. Tego brakowało. Tutaj mamy kolejny, jeżeli chodzi o sam samochód i ten drugi fotel, argument, który często przewija się w dyskusji, gdzie byłby zespół, gdyby w jednym fotelu posadzić na przykład Tsunodę, a w drugim Liama Lawsona. No, możemy sobie wyobrazić taki scenariusz. Żaden z tych kierowców nie radził sobie z tym samochodem postawionym na ostrzu noża. Można by powiedzieć, że Verstappen jest ostatnim z elementów, który trzyma tę całą ramę, takim gwoździem, takim spinaczem, który to trzyma.
i gwarantuje jakiś tam wynik akceptowalny w tym momencie dla Red Bulla, a być może już nie. Co będzie, kiedy tego łącznika zabraknie w tym układzie? No z biznesowego punktu widzenia jest to bardzo duże ryzyko. Nie można opierać tego wszystkiego na jednym filarze, bo to wszystko wygląda jak dom, a raczej zespół na kurzej łapce, w dodatku bardzo chwiejnej. Nie mówię o Maxie, jego nastawieniu do rywalizacji, bo jestem przekonany, że kiedy wsiada do samochodu, niezależnie od tego, gdzie jest, jaki ma samochód do dyspozycji, stara się dać z siebie wszystko. Mówię bardziej o ojcu Maxa Verstappena. Tajowie musieli to dostrzec, a biznes wziął górę nad sentymentami. Mówię tutaj o zwolnieniu Christiana Hornera, którego wcześniej bronili. Kiedyś trzeba było tę spiralę przeciąć. Dlaczego teraz? No chyba zgodnie z zasadą, że lepiej późno niż wcale. Zmiana szefa zespołu przed taką dużą rewolucją, która przed wszystkimi zespołami Formuły 1 nigdy nie jest dobrym pomysłem, ale być może pojawienie się Laurenta Mekies, który też ma całą masę szczęścia w tym całym procesie, to trzeba dokładnie czy dosadnie powiedzieć, wygasi te wewnętrzne tarcia i pozwoli zbudować atmosferę, w której w dłuższej perspektywie zarówno sam samochód, jak i możliwości tych obu foteli się po prostu poprawią. Obaj kierowcy poczują się komfortowo. No i tutaj wracamy do tego, z jakiego powodu został stworzony ten drugi zespół Red Bulla Racing Bulls, czyli żeby tworzyć tych młodych kierowców, żeby ich budować, tam komfort, tam łatwość operowania tym samochodem jest pewnym priorytetem. W Red Bullu jest zupełnie odwrotnie, stąd ta trudność przejścia tych kierowców, czy tyle problemów, które się pojawiają. Być może Laurent Mekies tę atmosferę, to podejście przeniesie też trochę na Red Bulla, na ten wyższy szczebel, pozwoli obu kierowcom poczuć się komfortowo. A z takiego praktycznego punktu widzenia przed nami miesięczna przerwa, więc będzie czas, żeby wewnętrznie wszystko poukładać, przygotować się do tych pytań, które pojawią się na starcie tej drugiej części sezonu, a temat zwolnienia Hornera już nie będzie tak gorący, on się trochę rozejdzie, na pewno będą jeszcze sugestie, plotki, będą dywagacje, ale nie będzie tak gorący, jak gdybyśmy mieli kolejny weekend wyścigowy tydzień po tygodniu. Warto też wspomnieć o zmianach w strukturze własności koncernu. Koncern, który do tej pory był zarządzany w skali 51% 49, 51 Tajowie, 49 Austriacy, zmienił swoją strukturę. 2% trafiło do szwajcarskiego funduszu powierniczego. Tajowie oddali te 2%, co doprowadziło do sytuacji, że obaj większościowi udziałowcy mają teraz porówno. To na pewno też wpłynęło na sposób podejmowania decyzji. Pytanie, kto zarządza tymi 2%, jakie tam procesy, jakie tam główne, kluczowe myśli są, ale tego na ten moment Nie wiemy. To mógł być sygnał początku procesu naprawczego. To wszystko wydarzyło się końcem maja, więc z pewnym wyprzedzeniem, a zwolnienie Hornera jest kolejnym krokiem w drodze do odbudowy, która może zająć miesiące, a może nawet lata, bo nie wygląda to wszystko dobrze. To może być szalenie istotne w tym procesie decyzyjnym Verstappena. Kolejny argument w tym całym procesie podejmowania decyzji, co z przyszłością tego kierowcy. Czy zmiany wykonane przez właścicieli w ostatnim czasie będą wystarczające, czy pozbycie się Hornera, na które naciskał Jos od wielu, wielu miesięcy, niezależnie od tego, czy tam chodziło o ten kontekst personalny tej osoby, która wniosła tę skargę, czy nie, to wszystko na pewno działo się przez długie miesiące. Horner był pod naciskiem Josa Verstappena, ten rzucał mu kolejne kłody pod nogi, ale nie ma pewności, czy odejście Hornera przekona obu panów do pozostania w projekcie. Tutaj dochodzimy do pytania ze wstępu, na ile można wierzyć szwagrowi. Według Nelsona Piqueta juniora Max Verstappen jeszcze w tym miesiącu ogłosi odejście do Mercedesa. Podobnego zdania jest Ralf Schumacher i on też wskazuje ten sam horyzont czasowy. Do końca miesiąca powinniśmy poznać kierunek Maxa Verstappena i będzie nim Mercedes. Być może Ralf dowiedział się od Nelsona, nie możemy tego wykluczyć, ale bardzo podobnie, nawet jak przeczytacie te oba wywiady czy wypowiedzi, te same frazy praktycznie użyte. Dodatkowo Russell nadal bez kontraktu. Gdyby mieli go potwierdzić, Silverstone było idealnym miejscem, żeby zrobić z tego wielkie show. Dodatkowo mamy plotki o rozmowach, no i te wspólne wakacje w Sardynii, wspólne w cudzysłowie oczywiście, tam dostrzeżono jakiś jacht, dostrzeżono odrzutowiec, o tym też mówił Ralf Schumacher. To wszystko sugeruje, że taką opcję musimy brać na poważnie, że obie strony rozmawiają i te rozmowy muszą być zaawansowane. O ile nie jestem przekonany, czy Verstappen jest najlepszą opcją dla Mercedesa, o czym Wam już mówiłem w jednym z poprzednich materiałów, bo to może być trudna przesiadka i bolesna adaptacja. Tutaj możemy patrzeć w kierunku Lewisa Hamiltona, w kierunku Carlosa Sainza. To dla Holendra chyba nie ma lepszego miejsca i czasu na podjęcie decyzji o zmianie. To jest moje zdanie, mój punkt widzenia, że to jest idealny moment dla Maxa. Jeżeli chce zmienić, jeżeli planuje zmienić, to właśnie teraz. Wiele osób mówi, że warto poczekać rok i zorientować się, kto będzie miał najlepszy silnik w stawce. Ciekawy argument, ale tutaj nie miejcie złudzeń. Ta kolejna era ścigania będzie erą silnikową. Mimo tej wymyślnej aerodynamiki, ona właśnie dlatego jest tak wymyślna, żeby wspomóc te niedomagające, w cudzysłowie, a może dosłownie jednostki napędowe, niedomagające szczególnie na prostych, dlatego każda cząstka mocy, szczególnie właśnie na tych wspomnianych przeze mnie prostych odcinkach, Na koniec wyścigu dodana do siebie może dać ogromną przewagę. Nie ma gwarancji, że Mercedes trafi z innowacyjnością, tak jak to było w 2014 roku. Tam też są te informacje, że widzieli wcześniej, mieli pewne informacje, chociażby od Berniego Ecclestona czy od FIA. To już historia, ale rzeczywiście mieli pewną przewagę, ale nawet jeżeli Mercedes zrobi po prostu solidną robotę, to jestem przekonany, że będzie na tym samym poziomie, a pewnie wyżej od Red Bulla, od totalnych żółtodziobów, którzy rozpoczęli ten projekt od zupełnie białej kartki. Nie twierdzę, że im się nie uda, chcę tylko powiedzieć, że będą potrzebowali czasu, żeby dojść z tą jednostką napędową, z tą produkcją, obsługą tego wszystkiego do poziomu, na którym są takie zespoły czy takie koncerny jak Mercedes czy Ferrari. I tutaj pewne porównanie z artykułu broniącego Christiana Hornera, że ten projekt silnikowy Red Bulla wygląda jak worek śrubek, więc to wszystko nie wróży dobrze temu projektowi. Kolejny rok w Red Bullu z wizją zmiany zespołu to moim zdaniem w przypadku Maxa Verstappena po prostu stracony rok. Słowo klucz adaptacja. O tym się ostatnio dużo mówiło w kontekście przejścia Lewisa Hamiltona. W przyszłym roku wszyscy kierowcy znajdą się w zupełnie nowym środowisku, na zupełnie nowej platformie aerodynamicznej, silnikowej, więc trzeba będzie się uczyć po prostu nowych rzeczy. Po roku w samochodzie Red Bulla oraz drugich godzinach w symulatorze Max może nabrać tak zwanej pamięci mięśniowej i wtedy oduczenie się tego i nauczenie się Mercedesa może być problematyczne. Tu wracam do wypowiedzi jednego z inżynierów Ferrari. Ile czasu, ile pracy włożyli w to, żeby Lewisa Hamiltona pewnych rzeczy oduczyć, żeby zresetować jego wewnętrzne ustawienia i to <laughs> nadal chyba nie do końca się im udało. Jedynym minusem takiego scenariusza zdaje się być możliwość odcięcia Verstappena od prac w symulatorze Red Bulla oraz brak możliwości zapoznania się z maszyną Mercedesa, bo rzeczywiście Red Bull, jeżeli Max powie odchodzę, odetnie go całkowicie, nie będzie też możliwości współpracy z innym zespołem, no ale to oczywiście dotyczy każdego kierowcy i każdego roku, w którym taka decyzja będzie podjęta, ale w przypadku tak dużej rewolucji może to być dużo bardziej dotkliwe. Może, ale nie musi. Z drugiej strony, jeżeli miałbym wskazywać w stawce kierowców, którzy szybko nadrobią te zaległości i przykryją braki jazdy w symulatorze i tego wyczucia samochodu talentem, no to Max Verstappen moim zdaniem znalazłby się na szczycie takiej listy. Z jednej strony decyzja o odejściu Hornera sugeruje, że Max pozostanie, no bo takie warunki miał postawić Jos Verstappen. Z drugiej strony mamy te rozmowy, no i te wizje, które się rozjeżdżają, szczególnie te wizje silnikowe. Mercedes wskazywany jako ten, który jest mocno z przodu z projektem, no i Red Bull wspomniane, worek śrubek, czyli ten projekt, który ma wiele problemów, chociażby zaczynając od początku opóźnienia w budowie tego całego zaplecza do produkcji jednostek napędowych. Moim zdaniem Max Verstappen może podjąć tylko jedną decyzję: zostawić Red Bulla i pójść do Mercedesa. To daje mu zdecydowanie większą gwarancję i mniejsze ryzyko tego, że nie uda mu się zdobyć kolejnego, zmniejsza ryzyko tego, że nie uda mu się zdobyć kolejnego tytułu, albo mówiąc Inaczej, bardziej poprawnie, Max Verstappen zwiększa swoje gwarancje na to, że ten kolejny tytuł mistrzowski pojawi się na jego koncie. Co będzie z Christianem Hornerem, jak to będzie wyglądało w przypadku George'a Russella, tego nie wiemy, ale to są ciekawe tematy, które na pewno poruszymy sobie w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, za to spotkanie po kilku tygodniach przerwy. Czekam na Wasze komentarze i widzimy się w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku, które już w przygotowaniu.